Mówię, Marcin, bo wiesz, bo ten Robert Racz wcale nie jest taki słaby, on 22 chłopa skasował przed czasem, a Marcin mi mówi, spokojnie, mam na to sposób, nie? No wiesz, ja się skupiłem na jutrze, trzeba zrobić robotę, Roberta Racza tam ładnie pozamiatać w tym ringu, a w niedzielę z Mariuszem będę rozmawiał i się dowiadywał, co tam w trawie pisze.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Robert Parzęczewski tuż przed galą Corner Boxing Night w Radomsku. Cześć.
Cześć, witam serdecznie.
Waga zrobiona, tu jesteśmy tuż przed oficjalnym ważeniem, ale już zdradziłeś, że ten proces za tobą. Opowiedz, jak do tego doszło, bo dosyć niekonwencjonalny sposób. Piłeś wczoraj przed galą.
Przecież jak powiem szczerze, jak to zrobiliśmy wagę, to nikt mi nie uwierzy. Jak to, jak normalnie po śląsku. Marcin mi mówi, zróbmy po starej metodzie, jak to mistrzowie prawdziwi robili. Kajże pierdolnij za przeproszeniem, trzy potrójnego Jack Danielsa Espresso, 20 gram masła pod gorący prysznic, żeby cały czas to wyparować i upijać się pod gorący, pod dres, pod pierzynę i żebym zasnął. Marcin po 3 godzinach, dwa plaski na pysk, wstawaj Robercik, pod zimny prysznic wytrzeźwij się, zważy. Zważyłem się, tylko mi powiedział, że śmierdzę wodą, drugi prysznic, wchodzę na wagę, waga zrobiona. Nawet troszkę za dużo zeszło, bo jest limit na 81, a ważę lekko ponad 80.
Pierwszy raz robiłeś w ten sposób wagę?
No, to pierwszy raz piję przed walką, nie? No, kiedyś to się zdarzało pić, nie? I ogólnie jak później widziałem, też mi się urywał film, nie? Jak widziałem później filmiki na kamerkach, jak chłopaki, to były te kocie ruchy, wiesz, nogi jak Muhammad Ali, Sugara i Robinson w jednym, więc to wszystko zwiastuje na to, że jutro będzie niezły pierdol w ringu, nie?
Naładowany widzę jesteś. Bardzo fajna walka, bo groźny rywal, a to zawsze sprawia, że można się spodziewać fajerwerków w ringu, bo twój rywal Robert Racz ma kowadło w łapie, ma podobny procent nokautów albo nawet wyższy niż ty, więc co, chyba przyszedł tutaj, żeby wygrać.
No tak, wiesz, ja to mówiłem wczoraj Marcinowi na wieczór, nie? Mówię, Marcin, bo wiesz, bo ten Robert Racz wcale nie jest taki słaby, on 22 chłopa skasował przed czasem, a Marcin mi mówi, spokojnie, mam na to sposób, nie? Ja mówię, no dobra, no i mi mówi przy kawce, wiesz co jest najlepsze na odwagę? Ja mówię, nie wiem, no jak to nie wiesz? Alkohol. No i zamówił u kelnerki potrójnego tego, Jack Danielsa. Ja mówię, ty Marcin, potrójnego będziesz pił? A Marcin mówi, ja nie, przecież to ty robisz wagę. Wypiłem, to przychodzi kelnerka, mówi, Parzęczewski, ty jesteś już pijany, a Marcin mówi, spokojnie, pod pachę i mnie bierze. Położył mnie na łóżko w hotelu Porto, dwie pierzyny i idź spać, mnie ululał jak dziecko. Po 3 godzinach mnie budzi i mówi, weź się chłopak, wykąp w zimnej wodzie, wytrzeźwiej się zważ. Ja wchodzę na wagę, tam 80,5.
No to jest świetne. Zobaczymy jutro, jak to się przełoży na formę w ringu. Jak ty czujesz, że jest forma dobra, że jest forma świetna? Jak byś to określił?
No wiesz, że jak za łebkach stałem na bramkach i biłem się po alkoholu, to dobrze mi wychodziło, nie? Nigdy nie walczyłem w ringu zawodowym na kacu, więc wszystko się okaże jutro, nie?
A do jutra to już chyba będzie okej, chyba że dzisiaj jest ta sama metoda.
No nie, no dzisiaj już nie mogę pić na wieczór. Dzisiaj to tylko i wyłącznie, wiesz, no ładuję się, węglowodany, ryż, woda kokosowa, no i wiesz, teraz trzeba grzeć się, nie? Lulu i spać.
Co wiesz o tym przeciwniku, poza tym, że ma taki wysoki procent nokautów?
No, że jest białoskóry jak ja.
Nie wiem, czy to robi różnicę w sumie, ale powiem ci, że opowiadałeś mi wcześniej o tym, że zrezygnował, wypadła mu taka szansa, że mógł walczyć o tytuł interkontynentalny, czyli szykował się na kwiecień do walki, raczej można się spodziewać, że z kanapy nie przychodzi tutaj.
Nie no, jestem przekonany tego, że Robert Racz jest w bardzo dobrej dyspozycji, no dlatego musiałem coś się odważyć, nie? No wiecie już o czym, przewincie do tyłu. No tak, Robert Racz miał walczyć z Danielem Lapinem o pasy interkontynentalny czy kontynentalny 12 kwietnia i on tam od razu się zgodził na walkę, jak mu ta walka odpadła. Nie wiem, czy tam Daniel Lapin doznał kontuzji, czy tam gala się rozsypała. I od razu zgodził się, zaakceptował warunki, wszystko, bo jest przygotowany. I chciał jak najniższej wagi, bo ja nie ukrywam, że celowałem sobie troszkę wyżej. Dlatego to szliśmy na 8-1, ale Robert Racz chciał jak najbliżej limitu, bo on ten limit miał zrobiony, nie wiem, 2 tygodnie temu.
Mieliśmy taki okres, że z 8 lat nikt nie mógł wygrać poważnej walki za granicą z Polaków. Już nawet w pewnym momencie telewizja odpuściła transmitowanie takich walk i akurat tą walkę, co odpuścili, Sulęcki wygrał pas. Za chwilkę później kolejny pas w posiadaniu Mateusza Tryca, może już nie aż tak prestiżowy, ale jednak pas WBO European. Teraz Cieślak ma szansę na pas. Tak jakby coś się zmieniało w polskim boksie. Czuję, że jest jakiś taki powiew, który może i tobie wywieje jakąś fajną okazję i że za rok, załóżmy, jak się spotkamy, to będziemy mieli kilku mistrzów interkontynentalnych albo niektórych po prostu pełnoprawnych mistrzów.
Czemu nie za kilka miesięcy, tylko za rok?
A może za kilka miesięcy.
No wiesz, ja się skupiłem na jutrze, trzeba zrobić robotę, Roberta Racza tam ładnie pozamiatać w tym ringu, a w niedzielę z Mariuszem będę rozmawiał i się dowiadywał, co tam w trawie pisze, co z tym pasem europejskim, bo trochę kpina, że jak ja jestem piąty w rankingu, że o pas jest wyznaczany gościu z Anglii 15, tylko i wyłącznie dlatego, że bardziej się sprzedaje mi gala dwóch Anglików między sobą, jak ja z chęcią też do Anglii pojadę walczyć o ten pas, ale tak jak mówię, na razie się skupiłem na jutrzejszym dniu i później będziemy myśleć, co dalej.
Myślisz, że potrzebny jest taki statement, żeby zakończyć walkę przed czasem, czy to nie robi różnicy?
Co to za różnica? Ważne, żeby wygrać walkę, zejść z ringu zdrowy cały i móc w poniedziałek zacząć przygotowanie do kolejnej walki.
Jakiś czas temu były walki o pas międzynarodowego mistrza Polski. Teraz nawet tych pasów nie ma ostatnio w stawce. Nie wiem do końca dlaczego, ale nie bronisz tych pasów, więc co? Chciałbyś chyba zawalczyć o taki europejski pas.
Wiesz, teraz jest wprowadzony test antydopingowy, więc mało który zawodnik z zagranicy chce przyjechać w Polsce walczyć o pas.
Wiedząc, że będą testy. Dla mnie to jest nie problem. Zresztą na każdym wywiadzie mówię, że chcę walk z najlepszymi, walk za granicą, więc jestem przygotowany po to, że będę badany, testowany. Zapraszam w każdej chwili po ladę, kuwadę, kogokolwiek, nie? Chcę walczyć z najlepszymi, chcę tam się bić o paski, więc jestem gotowy.
Okej, czyli gdybyś chciał bronić ten międzynarodowy mistrz Polski, ten pas, który dotychczas kilka razy wnosiłeś do ringu i znosiłeś z ringu, to musiałbyś mieć rywala, który będzie chętny na testy.
Dokładnie.
I nie ma takich chętnych. O, wow, a zgasło światło. Jutro może komuś zgaśnie też tak światło. <laughs> To ciekawe. A myślisz, że wśród twoich byłych rywali, tych, którzy walczyli o ten pas, byli ludzie, którzy byli na środkach dopingujących?
Co to za różnica?
Dla ciebie to, rozumiem, nie robi różnicy, ty zawsze podchodziłeś czysto do sportu.
Co to za różnica, czy bierze ktoś więcej, mniej, czy w ogóle. Walka jest walka. Jak wygrywam walkę, no to wiesz, czy on był czysty, czy wiesz, gorzej jakby mi się coś stało, tak, przegrywasz walkę, są jakieś urazy i wychodzi gościu na wpadce, no to o to chodzi, nie? Jak wygrywasz walkę bez uszczerbku na zdrowie, no to nie mój problem.
Czego się możemy jutro spodziewać w Radomsku? Na pewno fajnej atmosfery, bo tutaj jest zawsze fajna atmosfera, bo z Częstochowy przyjeżdża dużo twoich kibiców. Zresztą chyba już w Radomsku masz całe rzesze tutaj, bo trenujesz tutaj w nokaucie, tak? Też masz znajomych, nawet byliśmy razem na mieście tutaj, to widziałem, że ludzie cię rozpoznają. Więc atmosfera na pewno będzie fajna. A w ringu co się będzie działo?
Wiesz, żyję na dwa miasta, tak naprawdę połowę tygodnia jestem w Radomsku, połowę tygodnia jestem w Częstochowie. Jeżdżę tutaj raz na rano na trening, tu po południu, raz odwrotnie, 2 dni tu jestem, 2 dni w Częstochowie, to zależy, jak to się układa wszystko. No co, mogą się spodziewać? Na pewno dobrych walk, bo cała piątka, czy to Klemens, Krystian, Staszek, Kamil, czy ja, jesteśmy w bardzo dobrej dyspozycji, razem trenowaliśmy na salce, kilka ostatnich dobrych tygodni spędziliśmy razem na salce, wiesz, czy to jakieś tam treningi w parach, czy sparingi, więc wszyscy jesteśmy dobrze przygotowani, zrobimy kawał dobrej roboty i tylko i wyłącznie nacieszyć oczy kibiców.
Super, czekamy na tą galę. Radomsko Corner Boxing Night, jutro w TVP Sport. Trzymamy kciuki.
Trzymamy kciuki, pozdrawiamy.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.